Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na briefingu prasowym burmistrza miasta Szczecinek, pana Daniela Raka. Panie burmistrzu, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Nietypowa, nietypowe miejsce, nietypowa sceneria, ale też i nietypowe zdarzenie miało miejsce w zeszłym tygodniu, dosłownie w czwartek. Szczecineccy inspektorzy z Wydziału Środowiska po informacjach, że na terenie miasta są niepokojące fetory, zapachy, wyruszyli w teren i, i właśnie jesteśmy dzisiaj na terenach Agencji Mienia Wojskowego, czyli na terenach, które znajdują się między małą obwodnicą Szczecinka a wylotem na Koszalin. Tutaj Agencja Mienia Wojskowego jakiś czas temu wydzierżawiła ponad sześćdziesiąt jeden hektarów swoich nieruchomości. Wracając do tego czwartku, w godzinach porannych pracownicy szczecineckiego ratusza, kontrolując teren, dotarli do miejsc, gdzie według ich ustaleń i pierwszych ocen składowane były odpady, odpady pooczyszczalniane i, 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 i zauważyli też poruszający się samochód na jednej z takich sąsiadujących dróg polnych. W momencie, kiedy podjęli próbę skontaktowania się, do, po, chcieli dojechać do tego samochodu, ten samochód zaczął po prostu uciekać, tak jak w filmach można sobie to wyobrazić. Doszło do, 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 do można powiedzieć, pościgu za autem, które zrzuciło wcześniej całą platformę odpadów na jednej z działek. Ten samochód dotarł do, do, dróg, do drogi krajowej numer jedenaście i zaczął uciekać w kierunku na Koszalin. Powiadomiona została przez inspektorów policja i, i tutaj przy udziale szczecineckiej policji ten samochód został zatrzymany dopiero koło Manowa. Także można sobie wyobrazić determinację osoby, która uciekała. W trakcie już kontroli dokumentów, które, do których został zobowiązany kierowca, zostały przedstawione dokumenty, z których wynikało, że przywiózł on nieczystości pochodzące z oczyszczalni koło, Kołobrzegu. Tamten odpowiednik naszego P W I K, czyli M W I K Kołobrzeg, zlecił to w trybie przetargu dla firmy i ta firma właśnie wydzierżawiła tereny od Agencji Mienia Wojskowego i właśnie tutaj do Szczecinka trafiły, zaczęły trafiać z początkiem czerwca, bo to w tej chwili ustalamy pierwsze takie odpady. Oczywiście po podjęciu takich informacji niezwłocznie interweniowaliśmy. W dniu dzisiejszym Jestem zobowiązany i składam doniesienie do prokuratury na możliwość popełnienia przestępstwa i działanie na szkodę w środowisku. Zgłosiliśmy to także do WIOŚ-u, zgłosiliśmy to do wszystkich organów, łącznie z powiadomieniem pani minister Golińskiej, z prośbą o to, żeby, żeby włączył się w to GIOŚ, czyli nadrzędna jednostka do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, i tutaj taką pomoc też uzyskaliśmy. W tej chwili trwają ustalenia i prace związane z, już ze skalą problemu. My stoimy na stanowisku, że tereny, na których zostały składowane odpady pokomunalne, nie nadają się bezwzględnie do gospodarki rolnej. Oczywiście ustawodawca założył, że odpad po oczyszczalni, po przejściu procesu technologicznego, po przebadaniu zarówno odpadu, jak i gruntu, który, na którym może być uprawiana rola, taki, taki odpad może zostać przemieszany i być taką formą nawozu i uzdatnienia gruntu. Ale my mieszkamy w Szczecinku i dobrze wiemy, że tutaj nigdy nie było terenów rolnych, tutaj nigdy nie było prowadzonej gospodarki rolnej. Co najwyżej po tych polach za moimi plecami kiedyś jeździły amfibie i czołgi. Są to tereny, których skład mineralogiczny to przede wszystkim piaski i, i, i piaski gliniaste, grunty przepuszczalne. Dodatkowo niepokoi nas fakt, że e, znajduje się tutaj naprawdę duża ilość rowów melioracyjnych, które są ze sobą połączone, a w ostateczności trafiają one przecież do naszego jeziora. E, oczywiście te wszystkie, e, te wszystkie nadużycia i nieprawidłowości, mam nadzieję, że w najbliższym czasie będą przedmiotem śledztwa i, i, i zobowiążą oni wykonawcę do tego, żeby przedstawił stosowne analizy i badania. Jeżeli chodzi w ogóle o proces zagospodarowania odpadami, od momentu, kiedy takie ścieki pojawiają się na oczyszczalni, do momentu wbudowania ich czy przeznaczenia do jakiegoś pola, odpowiedzialna jest jednostka przetwarzająca, czyli w tym przypadku kołobrzeskie M W I K. I oni powinni mieć do tego stosowne papiery. Doszło do spotkania tutaj z panem prezesem w piątek przy udziale wykonawcy i jego inspektorów. Pani burmistrz Rusin nie otrzymała wystarczającej ilości dokumentów. Niemniej jednak ta, takie spotkanie się odbyło przy udziale WIOŚ-u. Jeżeli chodzi o sprawę w ogóle porzu-, pozostawienia tych odpadów, to pomijając te wszystkie aspekty i wątki, które poruszyłem, nadmienić należy, że na pewno, a mamy już opracowania sporządzone przez geodetę, składowane były one na innych też działkach niż wskazane przez generalnego tutaj wykonawcę te, zagospodarowania tego odpadu komunalnego. Dosłownie, proszę Państwa, może to jest jedna z lepszych informacji, bo to jest, bo to, o czym mówię, oczywiście jest to duży problem. Niemniej jednak nie ma zgody naszej na takie tutaj zagospodarowanie terenów i udawanie, że, że Szczecinek i, i grunty w granicach administracyjnych miasta, takie jak właśnie jak popoligonowe, nadają się do tego typu rodzaju zagospodarowania odpadami. Dzisiaj dosłownie o trzynastej trzydzieści uzyskałem informację z kołobrzeskiego M W I K, że zaprzestają przywozu tych nieczystości do Szczecinka z dniem jedenastego lipca. Czyli teoretycznie od e, dzisiaj możemy spokojnie, e, spokojnie <laughs> możemy spać, ale ja uważam, że i spotkałem się z komendantem Straży Miejskiej, ten teren będzie podlegał specjalnemu nadzorowi poprzez strażników miejskich. Dzisiaj już przekazaliśmy stosowne mapy. Tak jak powiedziałem, wszystkie, mam nadzieję, że pomimo tego, że zaprzestanie zostanie, zostana, zostanie ta, ta, ta operacja w Szczecinku zagospodarowania odpadów, to mam nadzieję, że ta cała sprawa zostanie wyjaśniona i, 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 i wszystkie sprawy związane z przydatnością gruntu, czy też ze składem mineralogicznym, czy też dopasowaniem frakcji, jakie mogą być stosowane na odpowiednim areale, zostaną wyjaśnione. Według naszych informacji e, i zebranych była niedostateczna ilość zarówno badania odpadu na, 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 na oczyszczalni ścieków, jak i ta, ten cały późniejszy proces. Pomijając to, że nie powinno się w ogóle na, na terenach miejskich składować e, tego typu odpadów. My mamy oczywiście także tutaj, jeżeli byście Państwo chcieli, opracowania geodezyjne, mamy też e, dokumentację fotograficzną z drona, e, w których miejscach, w jakich przestrzeniach, na których działkach e, zostało to, to wszystko e, tutaj zrzucone.
Ile tych odpadów mogło być przywiezionych?
Trudno mi powiedzieć, takich informacji nie uzyskaliśmy z, z, z M W I K Kołobrzeg. My wiemy co najmniej o dwóch transportach, który, jeden, to tak jak powiedziałem, który, który miał miejsce pościg oraz następnego, następnym takim transporcie. Nie wiem, ile wcześniej mogło takich być. Są przez geodetę wyznaczone i pomierzone trzy miejsca zrzutu.
A czy one Yy, te odpady zostaną, nie wiem, zabrane stąd, czy one będą po prostu
Jeżeli chodzi o sam proces w ogóle zagospodarowania takich odpadów, to one powinny w ciągu dwudziestu czterech godzin być przemieszane z gruntem, które mają uzdatniać. I tak się też tutaj działo w tym przypadku. Jakbyście Państwo poszli na dalszą część tej działki, te odpady zostały przemieszane, ale z gruntem. Niemniej jednak no, poziom wód gruntowych, które, które są w tej, w tej części, ilość rowów melioracyjnych, to wszystko dyskwalifikuje w ogóle zagospodarowanie takie. Są też inne przepisy, które mówią o tym, że nie można składować i, i prowadzić tego typu działalności na gruntach, których pochylenie jest większe niż dziesięć procent. Tutaj jest bezwzględnie wykazane, że jedna z, z górek została właśnie, zostały te, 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 ten odpad został na niej wysypany. Jest więcej niż dziesięć procent, więc nie ma możliwości, żeby to nie spływało dalej i to nie zostanie zagospodarowane wówczas i przemieszane zgodnie z technologią, jaką opracował e, jakiś, opracowana została dla tego przetwarzania tego typu odpadów.
Czy w jakim celu?
Przetarg ogłaszał M W I K Koszalin, e, przepraszam, Kołobrzeg e, i, i, i tutaj osoba, która złożyła ofertę, wykazała się według informacji, jakie uzyskaliśmy od pana prezesa, stosownymi dokumentami, które, z których wynika, że zajmuje się między innymi przetwarzaniem odpadów komunalnych i przedstawił też tytuł do nieruchomości, czyli umowę dzierżawy z Agencją Mienia Wojskowego.
A jaki, jaki może być skład y, tych odpadów? Czy ktoś zna skład chemiczny?
To znaczy, panie redaktorze, jeżeli chodzi o skład odpadów, no to, to jest ta frakcja, która zostaje już w oczyszczalni, ona powinna być e, przebadana, ona powinna właśnie,
Tak? Tam mogą być metale ciężkie na przykład?
no to są bardziej fekalia, tak? E, Tutaj no, no skład. Właśnie cała, cała, cały problem polega na tym, że żeby zagospodarować taki odpad, to należy go zbadać, należy zbadać też grunt, z którym to się miesza, zobaczyć, jakie są deficyty i do, dobrać odpowiednie proporcje, określić areał, dobrać do tego ilość tego odpadu i, i, i wówczas można mówić o, o jakimś zagospodarowaniu. Ale ja w ogóle uważam, że i stoję na stanowisku, że nie powinno mieć to miejsca na terenach miejskich. To są tereny, które powinna Agencja Mienia Wojskowego przeznaczyć, przekazać aportem do miasta, do starostwa albo do, jakiego, do, do innego samorządu i tutaj powinno być prowadzona gospodarka mieszkaniowa, one powinny być udostępniane i podzielone bądź sprzedawane i, i tutaj miasto się powinno rozwijać, a nie powinniśmy udawać, że w granicach administracyjnych miasta będzie, będziemy tutaj uprawiali jakąś rolę. Tutaj roli nigdy nie było na tych piachach i bo tutaj są naprawdę bar, grunty bardzo słabej kategorii, jeżeli chodzi w ogóle o uprawę.
A czy ja, jeżeli dobrze rozumiem, to ciężko będzie po prostu to już zabrać, bo to zostało wymieszane z ziemią.
No zobaczymy, ja nie jestem, jeżeli chodzi o technologię fachowcem, więc no my, tak jak powiedziałem, jest zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, o szkodzie w środowisku.
Ale będziecie się domagać, żeby to zostało usunięte jakoś?
Mam nadzieję, że WIOŚ i GIOŚ będą tutaj konsekwentne i, i, i będą bardzo, bardzo skrupulatnie przyglądały się te instytucje całemu, całemu procesowi naprawy bądź, bądź utylizacji tego, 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 co się wydarzyło.
A ten kierowca ciężarówki?
Panie burmistrzu, to nie jest takie niepokojące, no bo to jest teraz ta sprawa, wcześniej no, nadal trwa, nie wiem, dyskusja, czy te odpady do Szczecinka mogą trafiać, te niebezpieczne na terenie dawnego, dawnej mleczarni Elmilku, czy to, to nie jest...
Znaczy wie pan, no tak, taki, tak, taki, taki splot, taki jest splot tutaj okoliczności.
Dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Szczecinek, no.
Ja nie mam wpływu na to, kto złoży wniosek do szczecineckiego ratusza, jeżeli chodzi na przykład o zbieranie odpadów. Bo jeżeli mówimy o Elmilku, o bazie starego Elmilku, to mówimy o zbieraniu odpadów, nie mówimy o składowaniu ani o przetwarzaniu. Tam miał być jak, no nie wiem, tak jak kiedyś się zbierało makulaturę i, i zbierało się kiedyś e, butelki, no to tam się zbiera w tej chwili odpady, które mają kody. E, My na, na dzień dzisiejszy złożyliśmy, za naszym pośrednictwem poszło do S K O odwołanie od decyzji i, i, i miasto tutaj też wzmocniło argumentacją wnioski osób, które, które od tej decyzji się odwołały.
Bardzo proszę.
E, Tak, kierowca ciężarówki jak argumentował to, że uciekał?
Trudno powiedzieć, napięta na pewno atmosfera i cała ta sytuacja, dosyć nieprzyjemna rozmowa z inspektorem szczecineckiego ratusza, no ale przy udziale policji no to, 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 to musiał po prostu udostępnić, pokazać te dokumenty. Te dokumenty, tak jak powiedziałem, zostały sfotografowane i my jesteśmy w posiadaniu tej dokumentacji, tak żebyśmy wiedzieli, że my, my już zapoznając się z treścią tego dokumentu przewozowego stoimy na stanowisku, że on już był celowo nieprecyzyjnie wypełniony.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Można podejść?